Gość. Na Sycylii gość.
Na Sycylii.
Wrócił w końcu do swojego domu, wkurzony, wnerwiony, nie Poszukał tylko lotów na Sycylię, najpierw zapytał siostrę Emilię.
odpowiadał nikomu. Nie cała Sycylia jest zalana.
Szukał biletów od rana, mam pomysł, może Australia, to już ci powie ciocia Natalia. A może polecę na Bahamy, uśmiech się pojawi na ustach mamy, bo mama we wtorek ma tam leci do załatwienia, ważne sprawy ma mieć. Na Bahamach gość. Na Bahamach nie ma śmieciarek, za to są miliardy koparek. Tam dookoła są tylko śmieci, śmiecą nawet dwuletnie dzieci. Tam wszędzie jest brązowe błoto, każdy tam krzyczy ty szczoto, ty szczoto. Jeżeli ktoś tam ma złote złoto, to wszyscy się drą, ty dziwna istoto. No co ty na pewno to zmyślasz, jak nie wierzysz, to wpisz Bahamy w Netflixa. Czemu ty żyjesz w taki dziwny filmik i na ciebie z mamą by tam mówili dwa dziki. Dwa dziki. Czemu filmiki? Już jestem trochę mniej wkurzony, postanowiłem, że polecę do Amazonii. Brazylia, Brazylia, jeszcze raz Brazylia, nie zabronisz mi już Emilia. Tam wszystko kosztuje więcej, w większości ludzie to menele, ale ja przecież jestem bogaty, będę kiedyś nawet bogatszy od taty. Gość. W Brazylii gość. Dzisiaj lecę do tej Brazylii, zrobię niespodziankę mojej Emilii. Ona oczywiście poleci ze mną do tego
Rio de Janeiro.